Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym takim vlogu z makaronu. Mamy dzisiaj czwartego listopada. Łale trzęsie. Jak na parostatkiem w piękny rejs. <clears throat> czwartego listopada mamy. E, wczoraj też tam nakręciłem coś e, z makaronu od jednych sztuk. E, dzisiaj jest od drugich i od trzecich, czyli drugi, trzeci boks robimy od tych większych sztuk. Zaczęliśmy sobie od tego jeszcze większego boksu, czyli tam, gdzie jest pół metra makaronu ubitego. O jachcie piernicze. E, pół metra makaronu ubitego, no jest co targać, jest co targać, ta szóstka ma naprawdę co robić. Ten nasz biedny tur to już w ogóle, e, że on się amen w pacierzu nie zrobił, to jest naprawdę święto i szok. E, no ale dobra, gnoimy sobie dalej, zaraz dojedziemy na pole. E, pokażę wam jaki kawałek, co i jak, wyjaśnię mniej więcej pod co, na co, za ile. E, I tyle, widzimy się dalej. I pyk na łokrętkę. O, jest co ciągnąć. Oj, oj, buja, buja, buja. No jak nic, dycha jest lekko nabita na tym rozrzutniku. Dobra, więcej jak czterdzieści nie ma co przesadzać. trzydzieści osiem, trochę buja. No i tak, tutaj mamy kawałek też niewdzięczny, bo jest z klina, z trójkątu, zwał jak zwał. E, tutaj jest działka około dwóch hektarów, niecałe dwa hektary, tam hektar y, osiemdziesiąt bodajże. E, tutaj zaczynamy sobie gnoić, bo tutaj będzie kukurydza. Mamy już mniej więcej pół pola pognojone. E, to trzeba półbieg zmniejszyć, e, bo jest straszna góra. E, pół pola mamy zrobione. Tutaj klasa ziemi jaka jest, to jest czwórka. E, tutaj wyżej pod trójkę podchodzi, a tam jest w samym rogu praktycznie, e, pokażę wam, jest e, klasa piąta, szósta. Czekajcie, że nie prze... Tu jest ten wjazd, bo jak drogę zrobili, nam przestawili wjazd, mieliśmy tam dalej i tutaj, a teraz nam zrobili jeden. E, I tak, o, zobaczcie, widzicie, widzicie co to jest? To są właśnie te najpierdzielone żule, jak to się mówi. Wezmą ci, wypierdzielą taką flaszkę, aby nie mogli szmaciarze wziąć tą do, do domu czy do kosza i wypierdzielić to do śmieci. To nie, wejdzie ci wypieprzy na pole, przejedziesz później <coughs> i się wbije w oponę. <coughs> Lepiej do rowu. <coughs> Lepiej do rowu. <coughs> Tutaj też będziemy sobie gnoić. Tutaj mamy zamiar posiać kukurydzę. Kukurydza będzie na tym kawałku. Tu jest dwa hektary ponad, też jest, będzie kukurydza. Tam dalej jest hektar z groszem, też będzie kukurydza. Yy, następny kawałek, tam jest trzy i pół hektara, też będzie kukurydza. Yy, I tam dalej yy, praktycznie z jakieś pięćset sześćset metrów też dwa mniejsze kawałki, czyli gdzieś około półtora hektara w dwóch kawałkach, tam też będzie kukurydza. Yy, wałek sobie muszę włączyć. Tam też będzie kukurydza, I O, I O wyłączyć trzeba. No i tutaj się zastanawiamy na tym kawałku, tutaj przy tym domu też jest kawałek trzy i pół hektara, tu jest zasiane... Zabijcie mnie, kurde, żyto czy pszenżyto? Pszenżyto tu jest zasiane, tak. A tam później na gorszej klasie ziemi, no przesiejemy kukurydzę. W zeszłym roku było gnojone, więc mam nadzieję jakoś ta kukurydza wyjdzie. <clears throat> No i tak, tutaj gdzie jedziemy, na tym poprzeczniaku jest trójka, czwórka. Tutaj jest czwórka zmieszana z piątką, a tam w samiutkim rogu, tam dalej, dosłownie jak ta, taki tam cypelek, jest szósta klasa ziemi. Także zróżnicowanie jest naprawdę cholerne na tym kawałku. Tutaj już tak nie. Tutaj jest czwórka i praktycznie ta czwórka się utrzymuje cały czas od dołu do góry. E, za daleko jedziemy. Tu byśmy sobie stanęli. Dobra, tylko teraz tak. Yy, na który to dziadek zrobił? Na te? Na te. Dobra, otwieramy. Otwieramy. Otwarte. E. Poszło, ale ja muszę słyszeć trochę. O, uchylimy sobie. Uchylimy sobie. Jedyneczka. Taśma. Jedziemy z tym koksem. O, dziadek posów puścił niezły. Przejdziemy sobie dalej. Tutaj dognoi, dognoiliśmy trochę. Wyłączymy wałeczek. Na zakrętach nie wolno. Chociaż jakby był szerokątny wałek. I chyba kurde na taki, taki będę musiał kupić, bo mnie wkurza, że na zakrętach nie można e, jechać na włączonym wałku. Przecież to jest kurde tak jak w prasie. Prasą czy paszowozem też się jeździ na wałku. E, czemu nie podniósł tego wyżej? Na wałku włączonym.
I ten. O, teraz jest lepiej. E, no i daje sobie radę ten sześcio, sześciokątny, szero, sześciokątny, kurde, szerokokątny, nie? Także tutaj mi się wydaje, że też powinien dawać radę. O, ale go trzyma. Słyszycie? Jakoś tak dziwnie, kurde, dziadek jeździł. Tam trochę, tu trochę. Dobra. A, mówię, co mi tak dupa lata, a ja nie mam napędu przedniego włączonego. Aczkolwiek moglibyśmy założyć z przodu ten obciążnik. Na sztukę te trzysta kilo to coś by tam pomogło. Coś by tam, cześć, cześć, coś by tam pomogło. <clears throat> No ale się zdupiliśmy i nie założyliśmy tego. A byłoby o wiele lepiej. Ten przód jednak byłby dociążony, byłoby o, o niebo lepiej. Wałek mi się rozdziabił. Swoje już przeszedł. Ale piękne zapachy. Heh. <coughs> Odmiany kukurydzy jeszcze nie mamy wybranej. Odmiany kukurydzy. Nie wiemy, jaką będziemy siać dokładnie odmianę. E, aczkolwiek rozdzielimy sobie to na kukurydzę e, kiszonkową, na odmianę i ziarnówkę, bo w zeszłym roku mieliśmy typowo kiszonkówkę, no i z tej kiszonkówki zostawiliśmy sobie hektar na ziarno. Żeby to po prostu teraz rozdzielić, żeby to miało ręce i nogi. Wiadomo, inne V O e, na... Ale pieski latają. Inne V O na ziarnistą, inne V O na e, kiszonkową. No bo jednak ta kurde trochę była mokra ta nasza kukurydza, miała trzydzieści sześć i siedem wilgotności. No to jest naprawdę sporo. Eee, a tym bardziej jeszcze miała, miała więcej. Podejrzewam, że te trzydzieści sześć by miała trzydzieści pięć spokojnie. Jeśli byłoby skoszone e, w odpowiednim czasie. W odpowiednim czasie to znaczy nie e, w następnym dniu po deszczu i nie z rana jak jest rosa. Pieski, uciekajcie. Bo mieliśmy skoszoną kukurydzę, przyjechał po prostu kosić tam kukurydzę zaraz z rana jeszcze jak była rosa i dwa na drugi dzień po deszczu.
Także no wilgoci nabrała sporo. O, widzisz, piesek, dostałeś gnojem. I na pewno byłaby suchsza, gdyby było to skoszone w odpowiednią porę. Dawka, jaka tutaj jest dawana obornika yy, na to pole, to jest ciutkę mniejsza niż zawsze yy, dawaliśmy tego obornika. A mnie coś przytrzymało. Składamy dziada. <clears throat> Dobra, gitara. Ale kamyczek, będę musiał go wziąć i na granicę postawić, jak będzie orka robiona. Przejedziemy sobie tym kawałkiem. Eee, no żeby opony trochę przeczyścić, nie? Żeby na drodze nie było syfu. Ej, weź młotek! Młotek! Eee, psia. To jest sprzęt, tutaj czuć moc. <laughs> Nie wiem, czy dobrze widać. Trochę obniżę, o. Tutaj to może zasłaniać. Coś tam będzie widać. Tutaj mamy właśnie ten boks, gdzie jest to, o kurde, nie, nie ten bieg. Yy, to bydło starsze. Tu jest pół metra dosłownie głębokości ściółki. Wyrwie. Wyrwie. Pójdzie. Gorzej z cofnięciem. E, jest dobrze. E, no bo bez napędu jednak ciężko się cofa. Tutaj podjazd, skos jest dosyć spory. Nie chcieliśmy go przedłużać, e, bo automatycznie jeżeli, jeżeli byśmy przedłużyli, to ten skos by nam się, <coughs> ten podjazd tutaj, <coughs> widzicie, ten podjazd by nam się wydłużył i ten skos byłby mniejszy, ale znowuż mogłaby podchodzić woda z zewnątrz, aczkolwiek tu jest e, ze spadkiem, także e, mogłaby i nie, i nie musiałaby podchodzić ta woda, e, znaczy podchodzić, spływać bardziej do tych byków, tak? No ale ten skos jest jaki jest, z napędem się jeździło lepiej, z dziesięć czternaście, ale musimy tą skrzynię pośrednią zrobić. Zrobimy skrzynię pośrednią, tura z powrotem przełożymy i szóstka odsapnie sobie troszkę. Ale jakby nie patrząc, szóstka jest bardziej stabilna w tym turze niż dziesięć czternaście. Jest dłuższa. Jest dłuższa i co za tym, za tym idzie, automatycznie stabilniejsza. Mi się nią osobiście dobrze w turze jeździ. Ciężko było się przyzwyczaić, no bo jest długa, tak? <clears throat> Te co najmniej pół metra jest dłuższy. Ten przód od, od zwykłej czwórki. No i jest mniejsza widoczność, dużo mniejsza widoczność. O, jak mnie ten zawór trzysekcyjny wkurza, nie wyłącza się od razu, tylko wyłącza się dopiero po czasie. Irytuje mnie strasznie. No. Nie wyrwę chyba tego. O. Kurde, molek. A zrobimy inaczej. O, tak. Ops. Ops. I teraz pójdzie. O.
O, i poszło. Jakimś to sposobem mi daje się radę. Tutaj koniecznie jest ta ładowarka potrzebna. Ja na tą ładowarkę, kurde, tak choruję, albo na jakiegoś bobkata małego. <coughs> Żeby odciążyć ten ciągnik z tym turem. Do środka. Do środka. Do środka. Do środka. No. Do środka. Tam masz wrota, to się pchasz w dziurę.
No, już. Już. Poszedł.
Do środka.
Poszedł tam. No patrz, co za idioty.
One by były, one były tylko raz wyganiane i nie wiedzą, co mają zrobić.
No a tamte wiedzą, jak zrobić, a te nie wiedzą.
A te małe to, to już nie będą wiedziały, bo będą pierwszy raz. No gdzie się pchasz? Tam masz taką dziurę wielką. Uciekaj. No. Do środka. Do środka.
No, no, no głąbie jeden.
Tam masz dziurę, to się pchasz we furtkę.
Patrz.
No. Wychodzić. Wyjdziecie? Pierwszy raz będziecie wychodzić. No. Jazda. No. Wychodź.
Wyjazd. No, idź. No już dałeś kroka. Dwa kroki dalej. Ty też. Idź. No. Dwa poszły. A wy? No. Kolejka? Uciekaj. No. No już byłeś prawie. No i co? Mamy problem. Problem tego typu. Proszę. Jak pięknie się urwało. Szlak mnie zaraz trafi. Cały rozrzutnik obornika. Napikowany. Ledwo ruszyło.
No. Jak tu teraz to wyjąć? Zrobić? Nie wiem. Ja pier... <clears throat> Nie no dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam w tym odcinku. Bo ja muszę jakoś to ogarnąć. Nie wiem, czy ja to pospawam, czy to da radę pospawać, żeby chociaż wyrzucić to, co jest na wolnym posuwie. Nie mam pojęcia, jak to zrobię. Może nagram coś z tej naprawy. Jak na razie trzymajcie się, do następnego.